Szanowni Państwo, dziś przychodzimy do Was z propozycją nietuzinkowej nieruchomości. Jest to grunt inwestycyjny znajdujący się w Krakowie przy ulicy Igołomskiej. Działka położona jest dwieście siedemdziesiąt metrów od pętli tramwajowej i autobusowej w Pleszowie, a także niecałe trzy kilometry od zjazdu na trasę S siedem. Składa się z dwóch parcel o łącznej powierzchni tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych, a jego wymiary to czterdzieści trzy metry szerokości frontu i trzydzieści sześć metrów głębokości. Nieruchomość nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w związku z czym podjęto działanie mające na celu uzyskanie prawomocnej decyzji o warunkach zabudowy. Projekt zakłada budowę dwukondygnacyjnego budynku usługowego wraz z towarzyszącą infrastrukturą w postaci trzynastu miejsc parkingowych. Intencjonalna powierzchnia usługowa wynosi sześćset dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. Oferta dostępna wyłącznie w M trzy N Biuro Nieruchomości. Zapraszam do kontaktu pod numer telefonu wskazany na dole ogłoszenia. Tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia dalszej części filmu.